Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Święty Augustyn tłumaczył to tak. Mówił, każde inne brzemię uciska cię i przygniata, natomiast brzemię Chrystusa przynosi ulgę. Każde inne brzemię ma ciężar, brzemię zaś Chrystusa ma skrzydła. Jeśli ptakowi odejmiesz skrzydła, tłumaczył Augustyn, na pozór zmniejszasz ciężar, który ma on dźwigać. Ale im bardziej ten ciężar zmniejszasz, ciężar skrzydeł, tym bardziej przywiązujesz ptaka do ziemi. W trzech zdaniach Chrystusa z dzisiejszej Ewangelii zawiera się wszystko. To znaczy cały sposób na ludzkie życie. Co nie znaczy, że jarzmo przestaje być jarzmem, a krzyż krzyżem. Chrystusowa recepta na życie nie jest naiwną pogadanką, ale prawdą o życiu, skutecznym sposobem na wygranie życia.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.